Cześć! Dzisiaj kolejny film z cyklu Cztery opowieści według Roberta Rienta. Dzisiaj będzie to opowieść ego. Jak rozpoznać w sobie, czym jest ego? Wystarczy zadać sobie pytanie, na przykład ja mam na imię Krzysztof, więc zadaję sobie pytanie, kim jest Krzysztof? No i odpowiedź, która przychodzi, zazwyczaj jest właśnie odpowiedzią ego. Na przykład Krzysztof jest ojcem. Jako ojciec, jako ego, które identyfikuje się jako ojciec, chce, żeby jego dziecko miało ładne ubrania, fajne zabawki, chce, żeby miało wykształcenie, dobrą szkołę, chodziło do dobrego przedszkola i tak dalej, i tak dalej, żeby miało prywatne lekcje, żeby ego mogło być dumne. No właśnie, ale to jest właśnie opowieść ego. Ego chce. Ego chce dóbr materialnych, ego chce dumy, ego musi być cały czas karmione w jakiś sposób. Czy naprawdę musi być? Niekoniecznie, ale ono tego chce. Można sobie dalej to pytanie zadawać. Kim jest Krzysztof? Może przyjść na przykład odpowiedź: Krzysztof jest fizjoterapeutą. Więc jako fizjoterapeuta Krzysztof chce być skuteczny, chce mieć dużo pacjentów, chce, żeby pacjenci przychodzili do niego raz, dwa, maksymalnie trzy razy, żeby zawsze im pomóc i tak dalej, i tak dalej. A prawda jest taka, że nie zawsze da się pacjenta wyleczyć. W ogromnej większości tak, ale nie zawsze i trzeba się z tym pogodzić. Ale ego cały czas chce. Chce nowych kursów, chce nowej wiedzy, chce nowych szkoleń, chce nowych dyplomów. Tego wszystkiego chce ego Krzysztofa jako fizjoterapeuty. Dalej możemy zadawać sobie pytanie, kim jest Krzysztof? Krzysztof jest szefem. Jako szef Krzysztof chce mieć dużą firmę, chce mieć pracowników, chce mieć ładne logo, chce mieć ładne koszulki, chce czuć się dobrze w swojej firmie. No i ego, Krzysztof jako ego, czyli tak naprawdę moje imię, też jest częścią mojego ego, chce. Chce cały czas czegoś nowego, chce cały, cały czas mieć lepszy samochód, lepsze mieszkanie, chce wiedzieć więcej, umieć więcej, chce mieć lepsze ubrania i tak dalej, i tak dalej. Ego chce być cały czas karmione. Czy ego jest złe? Ego nie jest złe, ponieważ ego to też imię, nazwisko, konto w banku, PESEL i to ego każdy z nas musi mieć, no żeby żyć w społeczeństwie. Źle jest wtedy, kiedy ego zaczyna nami, nami rządzić i zaczynają rządzić nami Te takie bardzo przyziemne, pierwotne instynkty, czyli zaczynamy, zaczyna tak naprawdę nami rządzić materializm, do którego dąży ego. Ego chce. I kiedy to bierze górę, to należy zacząć się martwić i trzeba to w sobie przepracować. Dlatego mm, warto bardzo uważać na ego, warto się mu przyglądać i za każdym razem zadawać sobie pytanie, czy to jest mi potrzebne, czy jest to tylko kolejna opowieść ego, którą snuję, żeby się nakarmić i zaspokoić. W kolejnym filmie opowiem Ci o najważniejszej opowieści, czyli o tak zwanej opowieści duchów. Więcej o niej będzie za tydzień. Do zobaczenia.